Jedna kropelka mięty pieprzowej to jest równowartość dwudziestu kilku szklanek herbaty miętowej.
Ale to trzeba robić mądrze, bo pewnie też, czy to może być szkodliwe, jeśli ktoś nie wie, jak stosować.
Jak najbardziej tak, no bo olejki eteryczne są koncentratami. Jedna kropelka mięty pieprzowej to jest równowartość dwudziestu kilku szklanek herbaty miętowej. Tych olejków w roślinach jest bardzo mało, jest do kilku procent. I dlatego potrzeba jest dużo tego materiału, żeby wyciągnąć.
Tutaj to stężenie może być niebezpieczne, prawda?
Stężenie wtedy jest bardzo duże, bo mamy koncentrat i wiele ludzi też nie wie, które olejki są fajne dla dzieci, a które nie, bo będą na przykład zwalniały oddychanie. Dziecko będzie miało problem z oddychaniem i może trafić do szpitala. Trzeba wiedzieć, co się robi, bo to są koncentraty.
Czyli bardzo silne działanie, czyli no z głową po prostu. Tutaj wiedza jest niezbędna, żeby sobie krzywdy nie zrobić.